Wygląda na to, że przerwa w startach posłużyła Małyszowi.
Na to wygląda. Przypomnę, że Adama Małysza oglądaliśmy dziś w akcji po raz pierwszy od 27 stycznia, czyli od drugiego konkursu w Zakopanem. Nasz mistrz najwyraźniej odrobił pracę domową i krok po kroku szykuje formę na zbliżające się Mistrzostwa Świata w lotach. Siódmy po pierwszej serii, siódmy po drugiej. To miejsce wiernie oddaje aktualną formę Adama Małysza. To miejsce to także dobra pozycja wyjściowa przed zbliżającymi się Mistrzostwami Świata w lotach.
Nie jest to, co by się chciało, bo na pewno by się chciało dużo więcej, ale ja myślę, że te skoki są o wiele, wiele lepsze i małymi kroczkami do przodu.
Małysz skoczył 123 oraz 128 metrów. Maciej Kot i Stefan Hula poza 30. A wygrał któżby inny, Thomas Morgenstern po raz trzeci z rzędu i 10. w sezonie. Puchar Świata coraz bliżej.
The advantage is not so big.
Przewaga nie jest taka duża. Żartów, zabawy i skakania wciąż mu mało. Taki właśnie jest pewniak do triumfu w sezonie 2007-2008. Matematyka podpowiada, że Thomas Morgenstern może zdobyć Puchar Świata już jutro, ale jeżeli ta sztuka nie uda mu się tu w Libercu, to już na pewno za tydzień w Willingen. Z Liberca dla sportu Bartosz Heller.
Dziękuję bardzo. Transmisję jutrzejszego konkursu w Libercu rozpoczniemy ją o 15:50 w programie pierwszym. Faraonowie i nieposkromione lwy, czyli Egipt i Kamerun, zagrają w finale Pucharu Narodów Afryki. Oba zespoły wygrały wczorajsze mecze, w których więcej szans dawano rywalom.
10 spotkań, 9 zwycięstw. Egipcjanie poprawili wczoraj i tak doskonały bilans.